Tak się robi biznes w Toruniu. W takich miejscach również. Jesteśmy w przedziwnym, niesamowitym i na pewno miejscu, które gromadzi wielu pasjonatów. Jest z nami pan Olek Urbański. Panie Olku, jak nazywa się to miejsce?
URock Centrum Wspinaczkowo-Sportowe.
A to oznacza, że wspinaczka przede wszystkim, ale nie tylko. To do tego dojdziemy. Proszę powiedzieć, jak narodziła się idea, żeby zrobić coś tak imponującego, bo to, co pan tutaj ma, jest naprawdę imponujące.
Idea narodziła się w dwa tysiące szesnastym roku. Zadzwonił do mnie wieloletni przyjaciel, który później został inwestorem tego miejsca.
Mhm.
Powiedział, że ma środki, ma taki pomysł i czy byśmy to razem zrobili.
I pan powiedział tak.
Generalnie od razu powiedziałem, że tak i zacząłem tworzyć biznesplan, szukać miejsca i realizować pomysł.
To jest niesamowite, bo mówimy tutaj o realizacji planów biznesowych na bazie tych ludzi, tych pasji, które, które można zgromadzić tutaj w Toruniu. Znaczy, ale to nie tylko dla Torunian, tak naprawdę może tu przyjechać każdy, bo to jest jedno z tych miejsc, o których można powiedzieć, że jest jednym z większych
To najnowocześniejsze i największe centrum wspinaczkowo-sportowe w północnej Polsce i myślę, że jesteśmy w pierwszej trójce, czwórce w Polsce w ogóle.
w północnej Polsce. To jest niesamowite i to miejsce jest, drodzy Państwo, w Toruniu. Proszę powiedzieć, to duży biznes, znaczy ile trzeba było zainwestować, żeby to miejsce rozpoczęło, zaczęło funkcjonować?
Myślę, że na początek y, trzeba było wyłożyć około półtora miliona złotych.
Półtora miliona złotych. To kiedy to się zwróci? Zwróciło się już?
Liczymy na to, że zwróci się w ciągu pięciu, sześciu lat.
Okej, jest taka szansa i cały czas trzymacie się planu, tak?
Tak, trzymamy się planu. Trzeba było kilka rzeczy zweryfikować i pozmieniać, ale robimy to generalnie dynamicznie i, i wszystko idzie w dobrą stronę.
Mam nadzieję, że ten film też pomoże dowiedzieć się tym, którzy nie wiedzieli, że jest takie miejsce w Toruniu. Może odwiedzicie to miejsce, żeby się powspinać, ale nie tylko, no bo nie tylko wspinaczka tutaj jest dostępna, prawda?
Oczywiście, oprócz wspinania y, możemy tutaj zaoferować y, zajęcia z kalisteniki, T R X-ów, aktywność funkcjonalna, jak ketle, jak yoga, y, flexible steel, czyli y, zwiększanie mobilności ciała poprzez ciężary.
Wow. Miejsca jest dużo, sprzęt jest, ścianki wspinaczkowe również. URock to jest miejsce, które naprawdę z zewnątrz wygląda niepozornie, ale gdy wejdziecie tutaj, to będziecie pod wrażeniem. Można się wspinać, ale nie tylko dorośli mogą się wspinać, prawda?
Zdecydowanie nie. Stawiamy na dzieci. Robiliśmy nawet na samym początku nabór do tak zwanej sekcji sportowej dzieci. Szukaliśmy młodego narybku do przygotowywania na przykład do olimpiady.
Mhm.
W, w przyszłym czasie, bo jak wiadomo od dwa tysiące dwudziestego roku wspinanie będzie dyscypliną olimpijską.
Co zwiększa szanse na powodzenie tego planu biznesowego tu w Toruniu. Olek Urbański, współwłaściciel tego niezwykłego miejsca. URock to przy ulicy Grudziądzkiej?
sto dwadzieścia dwa A.
sto dwadzieścia dwa A Grudziądzka. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak to wygląda, zapraszamy bardzo gorąco.